Witam, jestem MixesPL. Dzisiaj jest ze mną Śliwa.
Siema.
I pogramy sobie w kolejną serię L F dwa na Stitch Modzie. Na easy oczywiście, bo Śliwa jest słaby i będzie lamił. Dobra, dawaj. Yy, <laughs> Dobra, wybieraj sobie.
Debilu.
Czekaj, jeszcze trzeba... Jeszcze czekaj, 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 nie wygłupiaj się. Trzeba wpisać kody, żeby było łatwiej grać, prawda?
No.
Nie no, to nie są kody, przecież to jest rozszerzenie postaci. Yy, Enterem wybierasz, stary. Mhm.
Ha.
Dobra, ale nie klikaj tak mocno, bo wiesz. Nie słychać jeszcze na odcinku. Coś ty wybrał? Shift to jest ten. Śliwa zapomniał, że jak się w to gra, stary. No weź się nie wygłupiaj.
No i chcę nim grać.
No nie graj nim, stary. Patrzcie, jakie masz tu postaci.
O!
Okej.
Gdzie on jest?
Fusion.
Nie, twoja mama.
<laughs>
<laughs>
Dobra. Yy, ja sobie pogram. Yy, może gnojkiem jakimś tutaj.
Patrz. Drewno. Łudy.
<laughs>
<laughs>
Ty czytać nie umiesz.
Piren Louis.
Dobra, ja wybieram sobie... Wiecie, może sobie przewincie tak do piętnastej minuty, bo wiecie. My tutaj będziemy...
Bo mój kolega Dorian jest pedał. <laughs> Nie mogę.
Dzisiaj śliwa, dzisiaj śliwa jest... Jakby to powiedzieć.
Mądry.
Taki trochę...
Ty kim ja gram? Tego nie wziąłem. Nie, tego też nie chcę.
Nie chcę nic mówić, ale spoko.
O, Rudolfa. <laughs> Rudolf czerwononosy.
No proszę cię, stary. Nie. Dobra, wybierzmy sobie... Weź sobie wybierz tego, Louis Sykesa.
To coś Wilcox.
<laughs> Ox. Dobra. Bierzemy kogoś do składu?
No.
Dobra.
Ciebie.
No to chyba wiadomo.
No już.
Kogo bierzemy do składu? Sami jesteśmy, nie, musimy mieć paru pomocników. Nie.
Dawaj ci nasz. Cykasz się.
Okej, spoko. Czekaj, nie crazy. Easy, dobra.
Crazy is my... No, a którym tu się bije?
E, enterem i shiftem skaczesz, stary.
Dawaj. Start game.
E, on music. Dobra, może być on, dobra. E, tego. No. Zaczynamy. Dobra. Yy, rozwalimy ich. To jest początek, tak jak zawsze klasyczny. Nawet mi się na początku nie chce grać, bo to jest już taki banał, że my tego nie przejdziemy, nie?
Ale stary, nie nawalaj w tą klawiaturę tak.
Ale muszę.
No nie wiem, to słychać strasznie. Dobra. Nie ma co. Nie ma lipy. Nie ma lipy. Może głośniej mówmy, bo ta gra, ta gra ogólnie jest strasznie głośna. A ty już dedasz. Śliwa lamus.
Co za śląs?
Kurde, jak tu czara. O kurde, użyłem czarek.
Hmm.
Obroniłem cię teraz.
No licho.
Jestem twoją matką.
A ja Kacper.
No. To dobrze powiedziałeś, człowieku. Przyznałeś się, że jestem twoją matką. Magdalena, Magdalena. Lecimy dalej.
Tu się bije na pięciu.
Głośno trochę.
Nic nie będę mówił.
Padasz.
Ty padasz.
I padasz. No patrz, zrąbiesz to. Będziesz banditem. Ogólnie ze Śliwą odcinki są takie, że zawsze są jakieś kłótnie, także yy, polecamy oglądać właśnie te odcineczki. No nie nawalaj tak w tą klawiaturę, stary, tak, tak no, leciutko.
Jedy Trynkiewiczu.
Teraz nie rób z siebie debila. I tak będę miał więcej killów. Nawet nie myśl o tym, że będziesz miał więcej, bo...
Bo ja już gadam.
No właśnie. <laughs> Ha! Przyznam się, że deda wreszcie.
Trzy.
Zabiorę ci potkę.
Idioty.
<laughs> O, patrz, jak rąbnąłem ich. Serio jest kolejny stage?
Dawaj, cienia się.
To bez jaj.
Nie, tym razem ty się wbijaj.
Spoko! Mnie tam pasuje. Mnie nic nie biją.
No kurde, co za cicho.
Ty!
<laughs> No wiesz, emocje mnie podnoszą.
<laughs> Wiem, wiem. Śliwa to jest taki kurde rozbójnik.
Kozak.
Rozbójnik internetowy. No stary, nie nawalaj tak w to, bo to słychać, stary, na odcinku i to potem głupio.
No nie moja wina.
Nie twoja wina, nie twoja, ale...
Ja, ja masz taką klawiaturę.
No tak, kurde, stary, ty...
Zostaw mnie! No i skopali mnie przez ciebie.
Stary, no... Leciutko dotykaj, bo ty, stary, nawalasz jakiś... I pa padaczkę masz chyba, stary.
To jest twój pech.
Nie wiem, po co ja się zgodziłem z tobą nagrywać.
Chyba, chyba, chyba po co, dlaczego ja się sam zacząłem nagrywać.
No, no, no. No, no, no. Pomóc?
Spadaj.
Widzę, że dedasz ostro.
To jest twój problem.
Dobra, weź, bo teksty od swojej babci.
Mamy.
Wierzysz? Prababci, przepraszam.
Frajer, ja go zabiłem. Ty daj mi jakiegoś potka.
To weź, weź mnie nie wyzywaj, bo mnie już denerwujesz.
Ja ci mówię po imieniu.
No tak.
<laughs>
Uważaj, bo dostaniesz
Liścia.
od swojej dziewczyny.
Gdybym jeszcze miał jakąś.
<laughs> No, no.
<laughs>
Gimpera.
Jesteś gimper.
No stary, nie nawalaj tak w tą klawiaturę.
Dobra.
Nie, Kasper, przestań.
No ale to trudno.
Co trudno.
No nie nawalać. A!
Ej, bo ten materiał zaraz będzie miał piętnaście minut z naszym... Z, na, z naszym...
Kuceniem.
Jakby to powiedzieć, pośpiechem.
Udedłem przez ciebie, czemu mi nie pomogłeś, cieniasz?
No stary, już padam, kurde, z bandytami, jakimiś ciotami, kurde. No padam, do widzenia.
Ha!
No po nas jest, kurde, no. No bez jaj. Oni są tacy mocni? Nie, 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 o kurde, o kurde. O, w dupę, no chyba ich porąbało. A!
Uwoli tamtego geja.
Gdybym jeszcze mógł, to bym walnął.
To biegnij, uciekaj!
No tak, tylko że tutaj nie działają przyciski. Siema, jaju. Dobrze. Wygram to. Pozwoliłem. Zdychaj, zdychaj. Jest.
YouTube walnął.
Nie, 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 nie. Czekać. O Boże, ale to są emocje normalnie. Gdzie jest tutaj? Dobra, to jest atak.
Mam sandały z koziej pały.
Jak coś śliwa dowali, to śmiechy na całej hali. Dobra, uratowałem cię, cieniasie, jeden lamusie rąbany.
Nie ma za co. <laughs> Haha, kolo.
Ha, ha, ha! Bardzo śmieszne.
Co nie?
No.
Bo jak ja coś powiem, to zawsze jest śmieszne.
Śmieszne jest bardzo. Bardzo. Nieśmieszne.
Tak jak twoja twarz.
Nieśmieszne.
No nie powiedziałbym.
W ogóle. Dobra, rozwalamy ich. Musimy ten stage przejść i koniec odcinka, bo to jest już naprawdę yy, za, za ciężko. Na języku wiecie, jak to jest ciężko u nas. My, my się zawsze kłócimy, dlatego przegrywamy. To jest chyba jasne, prawda? To nie przez ten skill yy, śliwy, tylko przez to, że ja po prostu jestem słaby i po prostu i po prostu i się kłócimy, tak?
Dokładnie, potwierdzam.
Śliwa po prostu jak się kłóci, to nie umie grać i to wszystko przeze mnie, co nie?
No.
No, na pewno.
Skąd wiedziałeś?
A pamiętasz na Chickenach, jak graliśmy, kurde, w Chicken Invasion?
No bo za słaby byłeś i...
No, no, no. Lali cię jak cioty, ale dobra.
O, Chryste. Do mnie strzelali jak już coś.
Lali cię już, mówię normalnie. I tak będę miał więcej kilo od ciebie, słabiak, słabiaku.
Pozdro z podłogi.
Nie z podłogi, nie z podłogi, ja mam więcej kili.
No bo, bo ja nie żyłem przez, przez chwilę.
<laughs> No, no, frajerze jeden.
Dobra, nara.
Śliwa to lamus.
Jo, jeden z
Słyszycie go? Dobra, ludzie.
Jogien z bagien, żeby się spełnił.
Ludzie, siemanko. Zamknij się, zamknij ryj. Yy, siemanko ludzie. Do następnego odcinka. Yy, pewnie będzie jutro.
Nie mogę.
Jeżeli się spodobało, dajcie lajka. Yy, suba, jeżeli jeszcze nie daliście, koma.
Oczywiście, że się spodobał.
No i jeżeli chcecie oglądać takie odcineczki, to zapraszam.
No jogien.
Jutro kolejny. A jak nie chcecie, bo to wiadomo, wszystko spowodowane przez to, że Kasper ma downa.
Że teraz ma downa? No dokładnie.
Pierwszy powiedziałem. <laughs> Dobra. Yy, nie będę przedłużał, bo się nudzicie. No dobra, siemanko, cześć i do zobaczenia.
Siemanko, cześć i czołem.
Hej.